A dzisiaj otworzymy najdroższą paczkę ze sklepu! Oh yeah! Siemanko byczki, z tej strony Lisek i tak, jesteśmy w FC26 na moim głównym koncie. Klub. Klub się zmienił od ostatniego odcinka tym jednym zawodnikiem, którego w sumie dodaliśmy już do mojego składu we wczorajszym odcinku, czy tam przedwczorajszym. Natomiast mamy Emiliano Martineza, natomiast mamy też 720 tysięcy coinsów i po prostu wykorzystamy te coinsy na najdroższą paczkę, jaka jest w sklepie aktualnie w FC26. Paczka za 550 tysięcy coinsów. Po prostu, no po prostu ją otworzymy. I wokół niej zbudujemy, w sensie z niej zbudujemy cały skład. Zagramy sobie meczycho i zobaczymy, co się tak naprawdę dobrego wydarzy w naszym składzie. A może coś się dobrego nie wydarzy, no tego nie wie nikt tak naprawdę. Natomiast plan jest prosty. Coinsy, jeśli chcielibyście kupić, to pamiętajcie, że możecie to zrobić na fcoins.gg, gdzie z kodem LISEK dostajecie 10% więcej coinsów przy zamówieniu. A na stronie FCoinsa możecie kupić oczywiście coinsy na platformę PC-ową, na Xboxa, na PS4, na PS5. I jak widzicie, możecie doładować sobie coinsów ile tylko zechcecie. Kod LISEK czy kod LisekHD to jest nieważne, bo działa każdy. Możecie także sprzedać na fcoins.gg coinsy. Możecie sprzedać monety swoje w liczbie tak naprawdę nieograniczonej. Możecie sprzedać ile tylko zechcecie. Pamiętajcie także, że są dostępne konkursy i możecie zgarnąć potężne karty. Między innymi w poprzednich konkursach można było zgarnąć Kyliana Mbappe, karta o wartości bardzo dużej ilości coinsów, Rafaela Leao, czy na początku gry Dembele lub też Kyliana Mbappe. A czym się wyróżnia Fcoins? Jak możemy przeczytać na stronie, szybka i niezawodna dostawa 24/7. Comfort Trade, czyli jeden z najbezpieczniejszych sposobów przelewania coinsów na konta w FC26. No i także pokrywają panowie podatek EA. Podatek EA w wysokości 5% jest pokrywany dla każdego zamówienia. Jak chcecie sobie poczytać więcej na temat samego FCoinsa, możecie oczywiście to zrobić na stronie, natomiast pamiętajcie o kodzie LISEK, gdzie dostajecie 10% więcej coinsów przy zamówieniu. Wracamy do odcinka. I jak już wiecie, że z kodem LisekHD macie więcej coinsów, to moi drodzy, rozpocznijmy zabawę! Rozpocznijmy zabawę! 550 tysięcy coinsów, 550 tysięcy monet Ultimate Team! Let's go! Czerwono się zrobiło i teraz pytanie. SO, Brazylia. Okej, to będzie Gabriel, to jest mało ważne, bo no ja chcę pika z ikoną po prostu otworzyć fajnego, tak? Któż tu taki ciekawy? O, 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 Ogus! Ogus! Matko jedyna. Dobra, może coś jeszcze ciekawego będzie w tej paczce. <laughs> Matko jedyna.
No Jezus Maria, już myślałem, <laughs> szczerze, już naprawdę myślałem, że nie będzie tutaj nic ciekawego. Naprawdę byłem przekonany, że zostałem po prostu oszukany, nie? Naprawdę, naprawdę miałem takie myśli, że nie ma pika z ikoną, ale jest, moi drodzy, jest pik z ikoną. Po prostu, no trzeba będzie, że tak powiem, nas szpącić. Szpącić będzie trzeba, zacznijmy od środkowego pika. O, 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 Riquelme! 88, fatalnie. Czy on może być jak, no nie, 5 sztuczek, 4 słabszej nogi, 40, 71 tempa na SPO. It's so fucking bad. Tak umówmy się. O, lo, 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 Toni Kroos! 90 oceny ogólnej. No, powiem szczerze, że nie pobiegamy sobie za szybko dzisiaj. Natomiast jest fatalnie. Tak, jest fatalnie, bo no jedynie może jakieś French pasiki może takim Toni Kroosem można porobić. Fajnie, bo kartę z Realu Madryt. On też grał chyba w Bayernie Monachium, dokładnie tak. Bayern Monachium, Leverkusen, Bayern Monachium, no i Real Madrid. Real Madrid, Real Madrid, 14 lat w Niemcach. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy! Boże jedyny, czy ty to widzisz? To jest jakaś masakra, naprawdę. To jest jakaś massacration, perturbation. Wydałem 550 tysięcy coinsów na Toniego Kroosa. Tak, moi drodzy, nie przesłyszeliśmy się. Dlatego teraz po prostu zbudujmy sobie skład, zagrajmy Rivals, bo i tak punkty muszę wbić, bo nagrywam to jeszcze przed FUT Champsem, więc punkciki muszę i tak jakieś naszpącić, bo Rivalsów na co dzień nie gram prawie w ogóle, tylko tak, żeby po prostu punkciki wbić. 4, 4, 1, 1. Jak chcecie moją taktykę, to oczywiście ona jest dostępna. Ona jest dostępna i możecie sobie z niej skorzystać. I teraz tak. Formacja 4, 4, 1, 1. Hop. No i co bierzemy od najnowszych po prostu zawodników. Hopsa najnowsze i cyk, no po prostu jedziemy. Nico Williams, August Martinez, Bruno Fernandes, Caicedo, Chavingu, McAllister. No fenomenalny skład to będzie, trzeba to sobie powiedzieć szczerze. Mam nadzieję, że nie podupczę niczego i Edera Militao też trafiłem, okej, spoko. Mendy. Na pewno to są karty jeszcze z tej paczki? Mało ważne, mało ważne. Jeśli nie ma, to jakoś to poszpącimy. Dobra, moi drodzy, no po prostu zbudujmy ten skład najlepiej jak się da. Aha, bramkarza muszę jakiegoś dodać sobie, co? Bo i bez bramkarza to będzie lipa są, jak to mawiają młodzi. Młodzi ludzie, jak to mawiają. Lipa są, więc bramkarza sobie weźmy najbliższego, którego mamy.
Bramkarz z plusem Majnu, mama maj, no, no, no. Dobra, moi drodzy, no skład jest, bym powiedział, fatalny. Skład jest wybitnie zły. Natomiast ja jestem oczywiście bardzo ciekawy, jak ten Toni Kroos będzie się po prostu zachowywał. Czy on w ogóle ma jakąś rację bytu? Czy on w ogóle może coś fajnego, ciekawego zrobić? Jakieś podanka, jakieś szalone przerzuty? Mówiąc szczerze, wątpię. A zagrajmy sobie takim 4-4-2-2, 4-4-2. Dobrze powiedziałem. 4-4-2. No i zobaczmy. Ja oczywiście tutaj pozycję muszę przyodziać pozycję byka, czyli pozycję taką, która pozwoli mi tutaj w jakikolwiek sposób się skupić na rozgrywaniu rozgrywki tak, żeby było dobrze. Czy to się uda, czy się nie uda, zobaczymy. Natomiast no plany są na pewno duże. Plany są na pewno duże, żeby ten meczyk poszedł po naszej myśli. Czy to się uda, czy nie? Zobaczymy. Let's go. Dobra. Lautaro Martinez, Williams, Nico Williams. Powiem wam szczerze, że ja w ogóle zorientowałem się, tak jak mogę sobie tutaj pogadać z wami, że dla mnie, bo ja teraz przez 10 dni byłem chory. Miałem gorączkę i tak dalej, i tak dalej. I ja zorientowałem się, że dla mnie najgorsza wcale nie jest choroba, bo jak byłem chory, to mogłem sobie posiedzieć, nic nie robić. Miałem takie też wewnętrzne przyzwolenie na to, że jest choroba, no to po prostu okej, odpoczywamy. Odpoczywamy i celem jest moim jedynym, żeby się zregenerować. Po prostu. Leżałem, oglądałem, kropka. Natomiast w momencie, kiedy ta choroba mi już minęła i ja już wiedziałem, że w sensie minęła, że już nie miałem gorączki i już wiedziałem, że fajnie by było wstać i już coś porobić, to wtedy jest najgorszy moment, bo organizm dalej jeszcze jest niezregenerowany w całości, a tu trzeba już brać się do roboty, a wiadomo, że jak już się bierzemy do roboty, to fajnie by było, żeby brać się do roboty na tych, że tak powiem, <clears throat> na obrotach takich, jakie mielibyśmy na co dzień. No i potem wychodzą z tego pewnego rodzaju krzaczki, tułaczki, bo nie da się po prostu wskoczyć tak, wiecie, z dnia na dzień na obroty na pełnej petardzie tak zwanej. No i niestety, ale później wychodzi pewnego rodzaju frustracja. Niestety, to są fakty. To są fakty po faktach i trzeba się z tym pogodzić. Linda. Lautaro Martinez.
Toni Kroos, dobra, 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 dobra. Ładny strzał, ładne uderzenie. Można powiedzieć, że coś ciekawego tutaj się wydarzyło przy tej akcji. Pięknie, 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 pięknie. Ajajajajaj. Dobrze, McAllister, Nico Williams, super, że to przepuścił. Bo ostatecznie spalony, spalony. Bardzo ważna i istotna rzecz, tak? Spalony. No, powiem wam szczerze, że Cristiano Ronaldo znany jest z tego, że lewą nóżkę też ma wybitną. Natomiast tutaj na szczęście nie podołał. I mi się to spodobało, mówiąc szczerze. Lautaro Martinez, ładne, ładne podanie. Eder Militao. Okej, co się tutaj podziało? Dobrze. Grimaldo, ładnie, do Lindy. No i teraz szukajmy, szukajmy troszeczkę przyspieszenia tej akcji. Tak myślę. Ładne podanie, ładne podanie, chociaż gdybym może dał podanie zwykłe, prostopadłe, a nie takie, wiecie, szalone, to niemocne, niemocne podanie, tylko po prostu zwykłe podanko, to myślę, że mogłoby być dużo, dużo lepiej, ale błąd, ależ błąd, no to musi wykorzystać Cristiano Ronaldo. Kurczę felek, to była zła sytuacja dla naszego zespołu, umówmy się, tutaj mogliśmy zrobić więcej, mogliśmy zrobić dużo więcej, no ale nie zrobiliśmy, moi drodzy. I to są tak zwane problemy, no trzeba też sobie gdzieś to urzeczywistnić, że te problemy są. Po prostu, no nie da się powiedzieć, że ich nie ma w momencie, kiedy są, tak? No okej. Pięknie. Pięknie, ależ interwencja golkipera drużyny przeciwnej. Nawet nie mam pojęcia, kto to jest tam. O Chryste Panie, co się tutaj wydarzyło w tym momencie? Matko jedyna. Świetna akcja. Ależ wyklepał, wyklepał. Klep, klep, klep. Niestety przegrywamy 2-0. Bruno Guimarães trafiony także w dniu wczorajszym, czy tam przedwczorajszym, jak oglądaliście ten odcinek. No i moi drodzy, niestety przegrywamy to spotkanie, przegrywamy ten spektakl, natomiast paczka, no zresztą w sumie zaczęło się od fatalnej paczki, skończyło się na fatalnym spotkaniu. Życie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Pa, pa.